Halo, halo. No przykro jest, że nie udało się zrobić streamu na żywo, ponieważ kwestia techniczna tutaj zadziałała. Moja nieznajomość, gruntowna nieznajomość techniczna spowodowała, że po prostu stream się nie odbył, ale mam nadzieję, że odbędzie się w najbliższym czasie. Także chcę wszystkich przeprosić za to, że nie odbył się stream, pytania, odpowiedzi. W każdym bądź razie myślę, że wszyscy subskrybenci, przyjaciele okażecie zrozumienie, bo no jeden jest zdolny, jeśli chodzi o komputery, drugi jest zdolny do czegoś innego, ma jakieś inne talenty, zdolności, a ja po prostu takich komputerowych nie posiadam, żeby wszystko obczaić i tym się posługiwać. A robię tego live'a, żeby wam powiedzieć o tym, że muszę się uczyć, jeśli chodzi o sprawy komputerowe i chcę się uczyć. Także wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wybaczycie, że się stream nie odbył. Film oczywiście usunąłem, bo po prostu nic nie wnosił. No, tylko było słychać dźwięk, obraz się zacinał, bo były uruchomione trzy aplikacje: OBS, YouTube i Discord. I być może dlatego w kwestii technicznej stream nie zadziałał. Oczywiście 8 dni temu, 10 dni temu robiliśmy próbę z Nikolasem i z Dawidem, ale ja wszystkiego nie zapamiętałem, no i po prostu stream obecnie w dzisiejszym dniu nie wyszedł. Także wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Chyba że ktoś z Was, ze subskrybentów, zna się na technice i informatyce To może podpowiedzieć, poradzić w kwestiach technicznych odnośnie streamowania na żywo. Także wszystkiego dobrego. Jeśli chcecie pomóc, to napiszcie, piszcie w komentarzach. No i wszystkiego najlepszego w dniu dzisiejszym, w dniu jutrzejszym i na dalsze dni kalendarzowe. Trzymajcie się. Jeszcze raz przepraszam wszystkich. Do następnego razu. Hej.